Pan Bóg stworzył mężczyznę i kobietę. To jest pierwsza, podstawowa, zasadnicza rzecz. Nie ma osoby nijakiej. Jest ona i on. I w tym względzie Pan Bóg postawił Ewę Adamowi, żeby nie czuł się samotny i sam. Wchodząc w ten klimat kobiecości, to każda kobieta ma w sobie ogromną miłość, ciepło, serdeczność. Kobieta jest sercem. Z serca wypływa miłość, dobroć, szlachetność, coś bardzo wspaniałego. I myślę, że zostawmy mężczyznę, niech będzie głową, ale kobieta niech będzie tym sercem domu. Tego domu, które rozwija ciepło, serdeczność. Do tego domu poprzez to serce chce się przyjść, być, chce się porozmawiać, chce się jako dziecko przytulić, może i nawet jako dorosłe, bo czuje tę ogromną miłość serca mamy. I tak jak kobieta karmi dziecko piersią i chce dać z siebie dobro, bo to buduje dziecko, wzrasta każdego dnia. Tak samo chce Pan Bóg powiedzieć do was, żeby się karmić Jego miłością i przekazywać tę miłość w dalszym życiu rodzinnym. Oddanie się całkowite dziecku rodzi w kobiecie poświęcenie się dla tego dziecka i danie mu tego, co jest najpiękniejsze w życiu. W życiu naszym może być bardzo różnie. Dlatego tu musimy się skupić na tym, żeby każda mama powinna być przykładem dla tego dziecka, ale również dla męża, ale jest również Matka Najświętsza. Ta najlepsza mama nasza, do której my przychodzimy, prosimy ją o uzdrowienie, o pomoc. I teraz, drogie panie, dzieci, które są, one kształtują swoją osobowość i kształtują również swoją wiarę.
I patrząc na mamę dziecko, tak będzie sobie wyobrażało to dziecko Matkę Najświętszą w przyszłości. Jak mama jest pełna ciepła, dobra, to dziecko będzie tak odnosiło te relacje do Matki Najświętszej. Jeżeli będzie tata, jutro do nich to będę mówił, to dziecko takie ma wyobrażenie o Bogu Ojcu, jak o tacie. Jaki jest tata, takie dziecko ma wyobrażenie o Bogu. Jaka jest mama, takie wyobrażenie ma dziecko o Matce Najświętszej. To mama powinna dać takie dobre świadectwo dziecku. I jakże często w naszym domu rodzinnym są przekleństwa. Mama nieraz przeklina dziecko. To dziecko chciałoby się zmienić, ale to przekleństwo niejako ciąży nieraz na tym dziecku. Czyli może od dzisiejszego dnia zacząć błogosławić dziecko, zrobić znak Krzyża Świętego na czole. Mamy błogosławieństwo dla dziecka niesie ogromną radość i przemianę jego życia i serca. Zapominamy o tym jako chrześcijanie, ale jest to bardzo istotne. Chciałbym Was również zwrócić uwagę na to, żeby też wyczulić na modlitwę ranną, wieczorną, tą pacierzową, podstawową, bo tu poprzez modlitwę człowiek realizuje wspólnotę życia małżeńskiego. Ale ksiądz tylko mówi o dzieciach, a jest jeszcze mąż. I tutaj też chcę wam powiedzieć, że świat kobiety i świat mężczyzny to dwa różne światy. Ale poprzez piękną miłość i zjednoczenie się, te dwa światy stają się jednym światem wspólnym i pięknym. Tylko należy to dialogować i zrozumieć. I mężczyzna jest takim stworzeniem, że zawsze lubi być wywyższany. I może jest jakiś problem między wami, to może go zacząć pochwalać.
Pochwalić go za jakąś najdrobniejszą rzecz. Zwrócicie uwagę, że on będzie się zastanawiał, co jest, ale i w swoim życiu inaczej może się zmieniać. Również mężczyzna posłucha kobietę, jeżeli na niej zależy. I dlatego Jezus mówi dziś do ciebie, żebyś troszkę inaczej może zaczęła myśleć. Inaczej może postępować w swoim życiu. Pewnie, że będzie to trudne, kiedy będzie pijaństwo. To jest najcięższy taki nałóg, gdzie mężczyzna myśli, że sobie poradzi z flaszką, ale to okazuje się, że flaszka poradziła sobie z nim. I to jest bardzo trudne. I tutaj współczuję wszystkim rodzinom, gdzie coś takiego może występować. Bo nie ma tam spokoju, jest niepokój, lęk, strach, obawa. To współczuję, naprawdę współczuję. A jak jeszcze do tego dojdą, nie daj Boże, narkotyki, które w dzisiejszym czasie są takie popularne, to już jest tragedia. Ale poprzez modlitwę i dobrą postawę żony, matki możemy dokonać cudu. Dopiero człowiek musi się otworzyć, żeby ta łaska Pana Boga weszła i go zmieniła. I tak jest, kiedy mama, matka, żona ma dobry przykład, modli się, ma, jest pełna zaufania. To otwarcie się wtedy na zmienienie życia męża, dziecka, kogoś innego, otworzy się i zmieni. Chcę wam jeszcze też powiedzieć, że w domach naszych rodzinnych bardzo mało mówi się słowa dziękuję, proszę, przepraszam, dobrze, że jesteś, kocham cię, brakuje mi ciebie. Bardzo mało. A to są proste słowa, ale bardzo dużo mówiące o miłości i o tej jedności rodzinnej. Dlatego jako matki, jako kobiety postarajcie się w swoim domach rodzinnych odnowić to, żeby to, te słowa pojawiły się w mojej rodzinie, w moim życiu.
A może tak pomyśl jako żona. Kiedy ostatni raz powiedziałaś do męża, kocham cię? Może to go gdzieś zreflektuje, że będzie zbombardowany i zszokowany. Może to mu pomoże w przemienieniu swojego życia. I zachęcam was, żeby to, co tutaj powiedziałem, żebyście jeszcze raz przemyślały. Bo jest w was ogromne dobro, ogromna miłość tego serca matczynego, zapatrzonego na Jezusa, na Matkę Najświętszą. I Jezus i Matka Najświętsza liczy na was. I wychodząc z kościoła, idąc do swoich rodzin, nie zatrzymujcie się nad złem. Bądźcie dobrymi, wspaniałymi matkami, żonami. Dajcie przykład, że można po chrześcijańsku żyć w dwudziestym pierwszym wieku. Amen. Dziękuję wam.